Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na kwietniowy przegląd przesłanych przez Was klipów. I co? Zaczynamy od klipu przesłanego przez Meliona z Among Usa. No dobra, widzę aim, to jego brak. Fajnie. Czekajcie, muszę cofnąć, bo troszkę nie rozumiem. Czy chodzi tylko o tego aima, czy... Chyba chodzi o tego aima. No, nie musisz nad nim, Melion, <laughs> zdecydowanie popracować. I co? Mamy jeszcze klipy, widzę, od Franola. Dobrze, no to sprawdźmy. Wchodzimy edycją, ładnie. Okej, ładnie. Ładnie, ładnie. Teraz mamy z Rocketa. Uuu, nice. Szkoda, że to jest na tym takim treningowym boisku, nie w meczu, ale ładniutka brameczka, skillowa. Uuu, nice. Co prawda troszkę lepiej jakoś siadł ten poprzedni, ale ładnie. Okej, oj, troszkę tu się zgubił kolega. Dwa razy niestety. Ale nadal na raz. Nadal na raz, spoko. Chyba że oni są w ogóle zrobieni tylko na raz. Tak też może być, nie? Są te takie tryby. Okej, to było szybkie. To było szybkie. Ładnie. No i dobra, zobaczmy. Ostatni klip. Uuu. No tutaj przeciwnik się nie postarał.
Patrzcie. Wleciał, stoi. Oj. No, w sensie bardzo ładnie, Franek, bardzo ładnie. Ale no twój przeciwnik <laughs> nie dowiózł, nie dowiózł. Sporo ci ułatwił, wydaje mi się. I co no? Troszeczkę gdyby mniej byłby enigmatyczny klip Meliona, zastanawiałbym się nad nim. Ale tym samym zdecydowanie jak dla mnie faworytem tego miesiąca jest ten oto klip. Jeszcze raz go obejrzyjmy. No ładnie, no. No ładnie. Tu edycje siadły, budowanie jest. Naraz załatwiony przeciwnik jest. No wszystko się zgadza praktycznie, nie? Także ja fan, tym samym kwietniową edycję konkursu na najlepszy klip wygrywa Franol ponownie. <laughs> Ponownie. Gratuluję ogromnie zwycięstwa. I co no, to by było na tyle, jeśli chodzi o przegląd Waszych klipów. Do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Narka!